Witam. Pokazuję moje bebetki. Moje bebetki właśnie jak jedzą sobie. Uwielbiają chryzantemy, a że w tym roku zrobili nas w ciula z chryzantemami. To, co mi takiego brzydkiego zostało, to niech se zjedzą. A co tam? Niech se zjedzą. Tu przez okienko pani. Betuś. Betuś, ubrudziłaś się od sianka. Przez okienko. O, tu. Panienka z okienka. Proszę, kwiatuszek. No. Tu. Kto chce znowu przez... To przez okienko jeszcze chce zjeść, proszę. To dla pana, proszę. <laughs> To są morduchy. Muszą być teraz, nie wyjdą tak. Tak zawsze biegały po całym ogrodnictwie. Ale i tak mają tam dużo. Tam daleko, daleko jeszcze za tym ogrodzeniem mają dużo terenu do biegania i trawy. O, pani ma na imię Molly. Pani Molly. Tu jest Tony. Tam jest jego synek Noti. A tu Suzy. Mała Suzy. Tak, tam Bobo, najmniejszy, najmłodszy. Czarna Betty, czarna owca, największy łobuz. Tam Molly stoi. Molly, kochanie. Tony, najprzystojniejszy. Tonuś jest bardzo przystojny. Piękny jest. A jak jemu tak się mówi, to on tak stoi, taki dumny. Wszystkie od siana ubrudzone. Molly. A tu Cheryl, tu jest Szercia. A tu Betucha moja, Betusia, taki łobuziaczek. Zachciało mi się czarnej owcy. Dałam jeszcze na imię Betty po mnie. Toż to taki czort. Wszędzie się przyciśnie. Wieczorem jak je zamykam w nocy, to potrafi się tak przecisnąć cwaniara, bo wie, że jej nie widzę, nie? Grubaski. Już fajną sierść dostają. Teraz. Taką na zimę. Taką na zimę dostają. Tony, pokaż się. Tony.
Przystojniaczku o Betusia, to on Betusia to zawsze. Betty jak chodzi, to zawsze się przystroi. Nogę w doniczkę wsadzi, później chodzi w takich bucikach. Albo na głowę sobie coś tam założy. Ona lubi, ona lubi. No tu bobo malutkie, to jest tej czarnej córeczka, najmłodsza. Bubulka. Śliczna, malutka. Suzy fajnie wygląda bez tego łaciata. W przyszłym roku będę je sprzedawać. Są bardzo fajne. Nie ma w nich agresji. Są oswojone. Nawet wydaje mi się, że aż za bardzo. No ale co? O, Tonuś. Tonuś to wygląda jak malowany. No Tony, pokaż się, chłopie. Halo, Tony. Coś Tony się wstydzi dzisiaj. W przyszłym roku będę je sprzedawać, bo muszę jeszcze jeden wniosek wypisać. Się okazało wszystko załatwione, ale jednego wniosku. Żeśmy przeoczyli jeden wniosek. To troszkę załatwiania jest, ale niedużo. Fajne są. Fajne są. Jeżeli ktoś ma miejsce, tylko trzeba uważać, bo kwiatki ozdobne, rododendrony, różaneczniki, azalie owocowe lubią obgryźć. Azalie akurat jak obgryzają, to na drugi rok ładnie tak ładnie odrastają. To akurat im się przydaje. Natomiast tuje ogolą do łysego. Jak ktoś ma żywopłot z tui, to do pewnego tam gdzie sięgną, to żywopłot jest ładnie wyrównany. No i chwastów nie ma, wiadomo. Śliczności moje. Będę sprzedawać tak, Tony zostanie na pewno. O, jest mój przystojniaczek, mój przystojniaczek taki kochany. Tony zostanie. Betty zostanie. Tak. No i te, co były pierwsze, to wiadomo. No i Szercia, nie? No. Co, Molly, słuchasz, kochanie? No, to jest tak. Molly. Krzykaczka. Molly krzykaczka.
Suzy. O, Suzy. Suzy, pokaż morduchę. Suzy. O, Molly krzykacz. Chodź, baba taka chodzi i krzyczy. O, o. O, ciągle chodzi i japę drze. Mamy za płotem cmentarz, więc ludzie, którzy przechodzą, o, ludzie, którzy przechodzą, buzi daj, chodź, buzi daj. Ludzie, którzy przechodzą, to je tam dokarmiają, listki zrywają. Tak, martwią się o nie. Przynoszą im chlebek, zawsze przynoszą, pytają się, co one mogą jeść, czy mogą zjeść. Jabłuszka im przynoszą. O, właśnie tu mam takie stare drzewka i właśnie Molly się za nie bierze, o. I tak ogoli ładnie, tak? Ogoli, tak, ślicznie. Także jak ktoś chce mieć owce, to musi mieć kameruńskie, to musi liczyć się z tym, że musi wziąć i poogradzać sobie, tak? Te kwiatki, czy tam drzewka, które by nie chcieli, żeby zniknęły. Ale są sympatyczne, fajne. No moje są rozpieszczone, no niestety. Tak jak wszystkie moje zwierzaki. I jeżeli się je traktuje tak z miłością i z sercem, one wszystko rozumieją, naprawdę. Na początku mogą być troszeczkę takie płochliwe, jak wiadomo, na samym początku. Ale jak się delikatnie, pomalutku, tak, to później uwielbiają, jak się je smyra za uszami. W ogóle lubią pieszczoty. Zresztą jak każde zwierzątko. Każde zwierzątko to lubi. A tu jest <laughs> ich przyjaciel, Aronek. Co, Niunia? Aronek tak pilnuje owieczek. Aron nawet je z nimi. Jak są jabłka, czy tam ogórki, czy chlebek, to zjada też. No i ta czarna owca, Betty, jest zakochana w Aronie. No już takie sytuacje były, już skakał na nią. Mam nadzieję, że nic się nie wydarzyło. Chyba.
I żują. I tak cały dzień idą i żują, żują i żują. A wieczorkiem im to się wszystko odbija. Same wieczorem idą do siebie, do domku. Tam mają domek. Same idą wieczorem, kładą się spać. Nie muszę ich otwierać, bo tak zawsze zamykam, że one sobie później rano wychodzą. Na razie od namiotów mają odgrodzone. Od tych namiotów, gdzie tam by mogły coś zjeść oczywiście. Bo jak tak wpadną do namiotu, gdzie są kwiatki, to ich buszują po stołach. Fajne są. Teraz to są poważne, ale Cheryl jak była młoda, to potrafiła robić fikołki. W ogóle się wykupiały. Ale Cheryl robiła fikołki. Normalnie przez główkę fikołki robiła. Się śmialiśmy z niej. Tony podskakiwał do góry, piruety robił. Betty się przebierała. W ogóle są fajne. Najlepiej jest, jak wraca się ze sklepu z zakupami, z jakąś torbą szeleszczącą czy coś, to wtedy trzeba uciekać. Szybko do domu, bo się nie przejdzie. Krzykacz jest. Molly! No co me, no co me, no co me, be, co w końcu? Me, be, cze, co, co, co? Co morducha? No co, kochanie, co? Co śliczności mój piękny. Taki śliczny mój, laleczka. Księżniczka buzi, tak, tak, buzi. Buziaczki dla wszystkich. Buziaczki, tak. O. Molly, Suzy to są córeczki tamtej Cheryl. I podobne są wszystkie. Krzykaczka. Skarpetki umaszczenie ma czarno-białe. Bo jej mamusia ma białe skarpetki. A po Betty mają czarne skarpetki. Najlepiej, najfajniej wygląda Molly. Jak się urodziła, to wygląda jak krówka. Nie Molly, tylko Suzy. Jak krówka. Taka łaciata dupka. O, jak króweczka. Ty krzykaczka!
A ona też tak ludzi zaczepia. Dobrze, to kończymy już. Niech sobie dalej jedzą. Kto da buziaczka na koniec? Buziaczek. Buziaczek. Tony. Tony to jest tak. Tony, on lubi buziaczki dawać. On jest śliczny i lubi dawać buziaczki. <laughs> Papa?